Patrzę na morze, szeroki kadr, przewietrza głowę mi. Myślę o ludziach, których mi brak.
No, no.
Na niebie szukam ich. Oddycham głęboko i czekam na świt. Tyle myśli mam w sobie, O nich, o tobie, płyną falami, zmieniają mój stan.
Jest Marek!
Może kiedyś się dowiem, znajdę odpowiedź, czym się stajemy, gdy jesteśmy już tam.
Fajne ma te wibratka. Takie pół, półprzytomne śpiewanie.
Lubię być sama, zimą i tak. Nie bywa tutaj nikt.
Okej.
Jak falochronny stoję i trwam. Przyjmuję każdy żal. Oddycham głęboko i czekam na świt.
Myślicie, że zauważyła, że Marek się obrócił?
Tyle myśli mam w sobie, o
Myślimy, że tak, już chyba stres zszedł jej
Myślą, myślą.
nich, o tobie, płyną falami, zmieniają mój stan.
cały praktycznie, no już teraz płynie sobie.
Może kiedyś się dowiem, znajdę odpowiedź, czym się stajemy, gdy jesteśmy już tam.
I chłopaki jeszcze na koniec, proszę bardzo. Będzie wybór.